Cześć, witam Was na trzeciej lekcji z cyklu Najlepszy kurs do egzaminu ósmoklasisty. Słuchajcie, jesteśmy w dziale pierwszym liczby. Mam nadzieję, że wszystko dotychczas jest zrozumiałe. Jeśli nie, to czekam na Wasze komentarze. Dajcie łapkę w górę na zachętę, no i śmigamy do naszego, e, do naszego kolejnego tematu, którym są ułamki. Ułamki to jest taki temat, gdzie jak dostaję maturzystów i niestety mają zaległości, to często ułamki po prostu leżą. Nie wiem, z czego to wynika, na pewno jest to po prostu zbieranie zaległości krok po kroku, więc dzisiaj sobie ten temat dobrze przerobimy. Słuchajcie, ułamki zwykłe tak naprawdę możemy zapisać jako iloraz liczb całkowitych. I odwrotnie, każdy iloraz możesz zapisać jako ułamek zwykły. O co mi tutaj chodzi? Iloraz to oczywiście pojęcie, które oznacza wynik dzielenia, czyli tak dobrze myślisz, ułamki to jest tak naprawdę dzielenie. I zobacz, mamy ułamek zwykły, może sobie to rozpiszemy. Zrobimy sobie pierwszą rzecz, ułamek zwykły. Słuchajcie, ogarniemy ten temat tak, żeby już tu nie było żadnych wątpliwości i po prostu, żebyśmy wszystko sobie elegancko nadrobili. Ułamek zwykły, słuchaj, pierwsza rzecz, będę dwoma pojęciami tutaj mówić, licznik, i chciałabym, żebyś na tych lekcji zapamiętał wszystkie te pojęcia, które mówię, bo później będą problemy, jeżeli tak nie będzie, dlatego że będę mówiła licznik, mianownik i po prostu będę liczyła na to, że wiesz, o co mi chodzi. Mianownik. Dobra, czyli jeżeli mowa o liczniku, to mowa o liczbie, która jest u góry. Jeżeli będę mówiła mianownik, to chodzi mi tutaj o dół. I teraz uwaga, są dwa pojęcia, które nam tutaj um, powstają. Ułamek właściwy, właściwy i ułamek niewłaściwy. Niewłaściwy. Dobra, o co w tym chodzi? Jeżeli w ułamku właściwym, słuchaj, zaznaczę może sobie nam na kolor fioletowy, ułamek właściwy to jest sytuacja, w której nasz licznik, a dobra, wiecie co, korzystajmy tutaj z naszych oznaczeń, licznik będzie po prostu mniejszy od mianownika m, a w przypadku drugim licznik jest większy od mianownika. Dobra, oczywiście każda definicja wymaga praktyki, więc jeżeli czegoś nie rozumiecie, to pamiętajcie, na przykładzie wszystko zrozumiecie. I teraz tutaj jakiś przykład, kiedy licznik jest mniejszy od mianownika, to są dwie trzecie, tak? Góra mniejsza od dołu. Nie wiem, dwadzieścia trzy tysięczne, jedna dwieście pięćdziesiąt ósma i tak dalej, i tak dalej. O, już tutaj musimy sobie pomniejszyć, bo nie widać tych przykładów. Dobra, kiedy mamy mowę o ułamku niewłaściwym? Kiedy góra jest większa niż mianownik. Przykładem będzie trzy drugie, czyli tak naprawdę na odwrót, na odwrót jak tamte liczby, które zapisałam. Albo, nie wiem, cztery czwarte, Możemy też zapisać, czyli to wynika, że może być też mianownik sobie równy, licznik i mianownik. To też jest ułamek niewłaściwy, bo często macie w poleceniach zamień ułamek niewłaściwy na właściwy, więc tutaj, żeby wiedzieć, jak zamienić, musisz umieć, czym jest ułamek właściwy, czym jest ułamek niewłaściwy. I tutaj mam nadzieję, że wszystko elegancko Wam wyjaśniam. No i słuchaj, jest sytuacja, kiedy możemy jeszcze mówić o liczbie mieszanej. Liczba mieszana. Ona powstanie nam wtedy, kiedy właśnie będziemy ułamek niewłaściwy zamieniać na właściwy. Um, czyli liczbę mieszaną możemy zamienić na ułamek niewłaściwy. I liczba mieszana to jest taka liczba, kiedy mamy liczbą, liczbę całkowitą i dodatkowo mamy ułamek zwykły, czyli na przykład sześć i dwie trzecie. To jest przykład liczby mieszanej, bo mamy tutaj liczbę całkowitą i ułamek zwykły. I to jest bardzo częste, prawda? Bo ułamki oczywiście mają w sobie więcej niż jedną liczbę, czyli tak naprawdę ułamek mieszany możesz zapisać tą liczbę mieszaną na ułamek niewłaściwy. Właściwy już nie zamienisz, bo zawsze będzie licznik tutaj większy od mianownika. I jak się zamienia liczbę e, mieszaną na ułamek niewłaściwy? To jest taka rzecz, umiejętność, którą musisz umieć, zanim przejdziesz do kolejnych tematów, do skracania, do dodawania ułamków, bo ułamki oczywiście będzie można dodawać, mnożyć, dzielić i tak dalej, i tak dalej. Zobacz, sześć razy trzy tutaj ze sobą mnożysz te dwie liczby, całość mnożysz na mianownik, to jest osiemnaście i do tego jeszcze musisz dodać licznik, czyli mamy sześć razy trzy, dodać dwa i mianownik, pamiętaj, zostaje. Stąd powstaje nam osiemnaście plus dwa, czyli dwadzieścia trzecich. Zobacz, jakie to jest proste. Na przykład weźmiemy sobie liczbę pięć i jedna trzecia. pięć razy trzy to jest piętnaście i do tego dodajesz jeden, czyli masz szesnaście trzecich. I zobacz, mamy pięknie ułamek niewłaściwy. Oczywiście istnieją ułamki, liczby, które są ujemne. I tak na przykład mamy minus siedem i trzy piąte, czyli to będzie minus trzydzieści osiem piątych. Mnożysz siedem razy pięć i dodajesz trzy. Pamiętaj, że tego minusa nie bierzesz po prostu pod uwagę, tylko go przepisujesz, bo tam dużo rzeczy się dzieje. Jeżeli weźmiesz jako minus siedem razy pięć i dodasz trójkę, to wtedy ci nie wyjdzie. Więc pamiętaj, po prostu minus na końcu wyniku przepisujesz i tym samym już wiesz, kiedy mówimy, kiedy jest ułamek właściwy, kiedy mówimy, kiedy ułamek jest niewłaściwy, no i kiedy mamy liczbę mieszaną i jak zapisywać te liczby. Super, jest to, myślę, bardzo ważna rzecz. Także idziemy sobie dalej, idziemy sobie do skracania ułamka zwykłego.
Skracać i rozszerzać ułamki będziemy musieli wtedy, kiedy będziemy chcieli dodawać dwie liczby do siebie. I teraz tak naprawdę skracanie ułamka zwykłego to dzielenie licznika i mianownika tego ułamka przez ich wspólny dzielnik. Brzmi to zawsze wszystko skomplikowanie, ale przejdźmy do działania. Masz na przykład liczbę dwieście dziesięć przez, dajmy na to, czterdzieści. I teraz zobacz, ten ułamek jest ułamkiem właściwym czy niewłaściwym? W sumie pierwsze pytanie. Dobrze, jest to ułamek niewłaściwy, bo licznik jest większy od mianownika, czyli na pewno możesz to zamienić na liczbę mieszaną. Bo tak jak sobie wspomnieliśmy, liczbę mieszaną zamieniamy na ułamek niewłaściwy i na odwrót. Nie martw się tymi pojęciami, nie będziesz musiał nawet operować, bo nie ma tutaj egzaminu ustnego, ale na pewno ułatwi Ci to tak naprawdę na dłuższą metę w przyswajaniu materiału. I teraz zobacz, jak się to wszystko skraca. W tym momencie możemy wszystko podzielić na dziesięć, czyli pamiętaj, że dzielimy i licznik, i mianownik. To, co teraz zapisuję tutaj, to jest tak naprawdę rzecz, którą nie będziemy pisać, ale żebyś wiedział, co ja robię, skracanie przez dziesięć to jest usuwanie tak naprawdę zera na końcu, czyli mamy dwadzieścia jeden czwartych. I zobacz, przećwiczmy sobie zamienianie tego na ułamek, który będzie ułamkiem właściwym, liczbą mieszaną. Czyli tak, pytanie, które sobie zadajemy, ile czwórek mieści się w liczbie dwadzieścia jeden? No mieści się pięć. pięć razy cztery to dwadzieścia i zostaje nam reszty jeden, czyli jedna czwarta. Tych liczb dużo nie ćwiczyliśmy zamiany tej właśnie z liczby mieszanej na ułamek, ale spoko, będziemy trenować. Teraz to skracanie trenujmy. Skracać ułamki możemy do momentu już ułamka nieskracalnego, czyli takiego, kiedy już dalej liczby nie da się skrócić, bo nie ma wspólnych dzielników. Na przykład możesz mieć taką sytuację, mamy liczbę osiemnaście, jeszcze sobie troszeczkę poskracamy, dobra? osiemnaście czwartych. Spróbuj sam wymyśleć, jaki jest wspólny dzielnik, na co dzieli się osiemnaście i na co dzieli się ta liczba cztery. Super, na dwa dokładnie, czyli dzielimy sobie, pamiętaj, że to jest bardzo ważne, że przy skracaniu skracasz i licznik, i mianownik, czyli mamy dziewięć drugich. No i teraz przećwiczmy sobie, bo mamy teraz ułamek niewłaściwy, czyli możemy go zamienić na liczbę mieszaną. Ile dwójek mieści się w dziewiątce?
Ano mieszczą się cztery, bo cztery razy dwa to osiem. No i teraz uwaga, my mieliśmy dziewiątkę, cztery razy dwa to osiem, czyli zostaje nam jeszcze jeden kawałeczek spośród dalej dwóch. To jest bardzo ważne. Okej, super. I wychodzi nam cztery i jedna druga. Kiedy masz zostawić w takiej postaci, kiedy w takiej? No różnie. I na egzaminie ósmoklasisty będziesz miał naprawdę różnego typu zadania. Także na razie na spokojnie chodzi o sam fakt, żebyś przyswoił nowe pojęcia, bo myślę, że dla niektórych może faktycznie tak być, że jest to nowa rzecz. Dobra, a teraz zróbmy sobie dwa przykłady rozszerzania. Częściej skracamy, ale rozszerzanie ułamków pozwala nam doprowadzać do wspólnych mianowników. Wspólnych mianowników, czyli wspólnych liczb na dole, ale kiedy się tam, kiedy nam się to przydaje? Przydaje nam się to, słuchajcie, wtedy, kiedy będziemy na przykład dodawać dwie liczby i jeden mianownik jest inny niż drugi. Wtedy nie da się dwóch ułamków do siebie dodać. To jest bardzo ważne. Więc zróbmy w takim razie przykład rozszerzania ułamków. Mamy liczbę dwie trzecie i zależy nam, do tych dwóch trzecich ktoś chce dodać jedną piętnastą, czyli chce doprowadzić tutaj do mianownika piętnaście. Czy da się to zrobić? Słuchaj, ile razy musimy przemnożyć trójkę, żeby uzyskać piętnaście? pięć razy. Super. I właśnie tyle samo razy musisz przemnożyć licznik, czyli pięć razy dwa i mamy dziesięć piętnastych, czyli dziesięć piętnastych to jest dokładnie to samo, co dwie trzecie. Dobra, a teraz jakby Ci ktoś dał polecenie albo będziesz potrzebował mieć tu czterdzieści pięć. No to teraz pytanie, jak się to rozszerza? Ile razy musimy przemnożyć piętnaście, żeby powstało nam czterdzieści pięć? Jak myślisz? Podziel sobie czterdzieści pięć przez piętnaście i wyjdzie Ci, że będzie to trzy, czyli licznik też musisz trzy razy przemnożyć i mamy trzydzieści czterdziestych piątych. Oczywiście od razu możesz to przemnożyć, tylko wtedy musiałbyś pomnożyć na dziewięć, czyli mm, nie na dziewięć, tylko na piętnaście od razu. Um, ale oczywiście to jest tylko ćwiczenie. Tutaj przygotowuję Cię, w jaki sposób rozszerzamy, w jaki sposób skracamy. Czasem będzie trzeba coś najpierw skrócić, później rozszerzyć. To już w konkretnych przykładach będziemy się uczyć. Zróbmy jeszcze jeden przykład. Masz liczbę dwie siódme i chcesz mieć mianownik równy trzydzieści pięć. Nie wiem, czemu daję akurat takie przykłady, ale myślę, że już niektórzy wiedzą. trzydzieści pięć, czyli siedem razy pięć jest trzydzieści pięć i tak samo mnożymy licznik i mamy dziesięć trzydziestych piątych.
Mam nadzieję, że jest to dla Ciebie jasne. Jeżeli coś tutaj jest niezrozumiałego, to dawaj znać. Tutaj na samym początku naszej lekcji przypomniałam, że ułamek jest to iloraz, czyli jak masz dziesięć trzydziestych piątych, to jest tak, jakbyś miał dziesięć podzielić na trzydzieści pięć. Jeżeli wpiszesz takie dwie liczby w kalkulator, to wyjdzie Ci liczba po przecinkach. I właśnie dojdziemy do ułamków dziesiętnych tak zwanych. I to przesuwanie przez to dzielenie tych dwóch liczb bardzo rzadko jest używane, dlatego ułamki są tak istotne w matematyce, dlatego że często będziesz taką liczbę zostawiał już w ułamku zwykłym. Nie będziemy jej dzielić, bo dzielenie spowoduje, że będziemy musieli liczbę albo przybliżać, albo w, jakiś, w jakimś sensie różnie zapisywać. Czyli tu mamy dziesięć trzydziestych piątych, tu mamy trzydzieści dzielone na czterdzieści pięć. Czyli zobacz, ułamek to jest iloraz dwóch liczb całkowitych. Tak sobie możesz to wszystko rozumieć. Dobra, jeżeli to opanowałeś, jeżeli tu jest wszystko jasne, to lecimy dalej.